Cześć, witam Was w nowym serialu Twórz z Girls L P S. Ja jestem oto tym pet shopem, którym zaprojektuję was na, e, dla siebie strój. A oto z takiego materiału. I nam jest potrzebne nożyczki. Materiał oczywiście. No i nie wiem, czy jeszcze nam będzie potrzebny klej, ale tak dodatkowo dałam. Więc tak. Już tutaj ucięłam. Więc tak. Mogę zrobić jakby taką sukienkę, nie wiem, coś stworzyć. Jak brzmi tytuł. Coś podobnego do sukienki, trzeba to skrócić. Więc tak, biorę nożyczki. No i skrócam. Czekajcie, tylko to ciężko taki materiał to zrobię. Czekajcie. O, to jest od lalki. Nawet nie, nie zbieram lalek. Dlatego niszczę tą sukienkę. Muszę jeszcze trochę poprawić. Patrz, to jest dobra. Trzeba zawsze dokładnie to tnąć. Mieć bardzo dobre nożyczki. Mm. Dobra, zobaczymy teraz. Mm. Coś w tym stylu. O, widzisz? Mm. Tu by się coś przydało. Kokardka. Więc tak, wybieramy dowolną. Mam tutaj na przykład takie. Mm, mam tutaj taki materiał, taki dziwny od psa jakiegoś. Wstążeczki. Zielony, mm, pomarańczowy i żółty. Mm, I taki materiał. Mm, pasowałby może y, pomarańczowy, nie, żółty. Więc tak, bierzemy to pod spodem, bierzemy wstążkę i od, od spodu wiążemy. Tutaj tak zawinę.
Później obetnę ten sznureczek i mm, tak jakoś mi wyszedł. Teraz robię, nie wiem, czy to mi będzie dało. Tu się wsadzi później, no bo tu jest ściśnięte, ale okej. Jakby co, to ten rysunek Rainbow Dash zrobiła dla mnie użytkownicza, użytkowniczka Shunhine jeden dwa trzy P L. To moja naj, Najka, która z nami nagrywa Girls L P S. Na pewno ją znacie, Oliwia. To jest bardzo znana w moim kanale. Stworzyła go dla mnie. Właściwie. I wsadzę. Czekaj, i może tutaj nożyczkami poszerzę. O. I czekajcie. O, jest. Kurde, nie udało się. Hmm. Co to ma być? Czekajcie, spróbuję jeszcze raz. To jest trudniej na L P S. Może będzie tak. Dobra, czekaj. Teraz e, ten sznureczek obcinamy. Zaraz wam pokażę, czekajcie. Hmm. Dokładnie. Taka sukienka. Dobrze, wszystkie materiały tu dam. To jeszcze nie koniec. Mm. Mam jeszcze takie coś. To się przyda klejem. Trzeba tutaj klejem. Przydał się klej. Mam nadzieję, że udzieli wam mojej pomocy. Czekajcie, nie wiem, czy to się klejem przyklei. Taśmą klejącą by się to przydało.
Nie no, tak się nie składa. Trzeba ścisnąć to. No i jest. Kombinuję tu coś. Gumka tu jest taka. Pokażę wam. Mm, taka. Nie wiem, czy by mi się dało. Ale nie, dobra, spróbuję jeszcze raz klejem, bo to za mało dałam. O, jest, chyba się uda. Trzeba ścisnąć. Sorry, że tak ten długo, ale muszę to coś zrobić. O, jest. Trzeba to długo tak ściskać. Tu tak ściskać. No i jest. Taka suknia. Stworzyłam ją sama. Tak sobie pomyślałam. Tu się tak ten pina zapina. I ja to mój cały wysiłek, <clears throat> żeby zrobić tą piękną suknię. Mam nadzieję, że się podoba. Pierwszy raz zrobiłam taką ładną. No, więc żegnam się z wami i mam nadzieję, że zrobię więcej takich odcinków Twórz z Girls L P S, więc to na tyle, więc pa!